Piłkarze Bruk-Betu Termaliki Nieciecza wracają na ekstraklasowe boiska po przerwie reprezentacyjnej. Tym razem podopieczni trenera Czesława Michniewicza zmierzą się na wyjeździe z Arką Gdynia. Beniaminek Lotto Ekstraklasy przyzwoicie radzi sobie w tym sezonie. Po piętnastu kolejkach zajmują dziewiątą pozycję z dwudziestoma punktami. Ekipa z Niecieczy w trzech ostatnich meczach przegrywała kolejno z Wisłą Kraków, Piastem Gliwice i Koroną Kielce.
Mieliśmy dwa tygodnie czasu na to, żeby się dobrze przygotować do meczu w Gdyni. Przede wszystkim czas też, żeby przeanalizować to, co się wydarzyło w ostatnich meczach. Nie wygrywaliśmy, traciliśmy dużo bramek, pracowaliśmy nad tymi elementami. Oczywiście też pracowaliśmy pod kątem meczu z Arką. Wiemy, że Arka u siebie zdobywa większość punktów, są groźni, strzelają dużo bramek. Wiemy też, że mecz się odbędzie, a to dobrze dla nas również, że z udziałem kibiców, może nie komplet kibiców będzie na stadionie, ale będzie ich sporo. Dla nas to jest też dodatkowa motywacja. W ostatnim czasie marnowaliśmy dużo sytuacji. Zaczęło się od meczu z Piastem, gdzie tych sytuacji mieliśmy mnóstwo, a mimo wszystko nie zdobyliśmy punktów. Nieszczęśliwy mecz z Koroną Kielce, gdzie, gdzie wiele rzeczy nie zagrało tak, jak powinno zagrać. Nie będzie Plewy w związku też z tym meczem. Będą inni zawodnicy. Nie zdecydowaliśmy się, kto będzie w osiemnastce, kto będzie w jedenastce. Mamy jeszcze troszeczkę czasu.
Początek spotkania w niedzielę o godzinie piętnastej trzydzieści na Stadionie Miejskim w Gdyni.